Jestem dziennikarką, ale postanowiłam zaangażować się w politykę, bo jest szansa na dobrą zmianę w Polsce. Prawo i Sprawiedliwość, lista numer 1, to partia dobrej zmiany. Zobaczycie, damy radę. Joanna Lichocka.
Materiał wyborczy Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość.
Jan Dziedziczak, numer 2 na liście Prawa i Sprawiedliwości. Walczył o sprowadzenie do naszego kraju Polaków ze wschodu zamiast islamskich imigrantów. Protestował przeciwko kłamliwym oskarżeniom Polaków o udział w Holokauście. Skuteczny, kompetentny, uczciwy.
Postawiłem na młodych, zdolnych, pracowitych i uczciwych ludzi. Jan Dziedziczak, rzecznik mojego rządu, to dobry kandydat na posła. Warto na niego głosować.
Jan Dziedziczak, numer 2, lista PiS. Materiał zlecony przez Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości.
Nazywam się Kaleta, Piotr Kaleta. Moim marzeniem jest, aby ludzie mieszkający poza granicami naszej ojczyzny, Polacy, mogli tutaj wracać, wracać bezpiecznie, tu znajdować swoje miejsce na ziemi. I żeby nikt inny stąd już nie wyjechał. O to trzeba walczyć, o to trzeba zabiegać. Taka jest powinność każdego polityka, który politykiem chce zostać. Proszę o Twój głos.
Witam Państwa, nazywam się Lidia Czechak, kandyduję do Sejmu z listy Prawa i Sprawiedliwości. Jestem prawnikiem. Posiadam 10-letnie doświadczenie samorządowe, byłam radną Sejmiku Województwa Wielkopolskiego i dwukrotnie radną miasta. Zawsze z ludźmi i dla ludzi. Przez wiele lat prowadziłam bezpłatne porady prawne. Proszę Państwa o poparcie. Numer 7, Lidia Czechak.
Praca, a nie obietnice. To nie tylko hasło wyborcze Prawa i Sprawiedliwości. W nowym Sejmie przywrócimy system emerytalny. Przywrócimy godność dla ludzkiej pracy, godziwe wynagrodzenie. Wesprzemy rodzimy handel, małą i średnią przedsiębiorczość.
Szanowni Państwo, nazywam się Łukasz Mikołajczyk. Jestem dyrektorem Szkoły Podstawowej nr 9 w Ostrowie Wielkopolskim. 3 lata temu założyłem stowarzyszenie Ludzie dla Ludzi, które prężnie działa w naszym regionie. 25 października będę ubiegał się o mandat senatora. Gwarantuję solidną pracę, a nie puste obietnice. Nie zawiodę. Bardzo proszę Państwa o głos.
Adam Kośmider, przedsiębiorca, sponsor leszczyńskiego żużla, radny Rady Miejskiej Leszna, człowiek oddany dla regionu.
Polsce potrzebna jest zmiana w podejściu państwa do obywatela. Człowiek musi być podmiotem, a nie przedmiotem. Damy radę. Proszę o głos w wyborach do Senatu. Adam Kośmider.